Wszyscy przez kilka tygodni tęsknili za aktywnością fizyczną. Po rozluźnieniu obostrzeń i otwarciu miejsc sportowej rekreacji widać wielu chętnych do aktywnego spędzenia wolnego czasu. W ostatnią niedzielę w Koprzywnicy prawie 50 żądnych sportowych wrażeń osób wzięło udział w marszu Nordic Walking. Niedzielny marsz ma być dobrym początkiem do utworzenia w Miejsko-Gminnym Ośrodku Kultury i Sportu w Koprzywnicy dużej sekcji Nordic Walking. Wszystko za sprawą pań z Koła Gospodyń Wiejskich w Gnieszowicach, które zaprosiły mieszkańców gminy do takiej właśnie formy spędzenia czasu.
U nas w miejscowości działa już taka nieformalna grupa Nordic Walking. Panie spotykają się raz częściej, raz rzadziej, w większych grupach, w mniejszych. Wiadomo, że jest to też zależne od obecnej sytuacji. Spotykają się po to, by wspólnie chodzić z kijkami. Wiem, że w sąsiednich miejscowościach, w naszej gminie są też takie grupy. Panie nawet pytają nas o takie formy aktywności. Dlatego powstał pomysł, w ogóle najpierw zrodził się pomysł, żeby stworzyć taką sekcję Nordic Walking wspólnie z naszym Domem Kultury, przy współpracy z Domem Kultury. No i tak narodził się pomysł wystartowania w projekcie wspólnie właśnie z tutaj naszym nowym panem dyrektorem.
Pieniądze na tą inicjatywę już są, ponieważ panie z Gnieszowic otrzymały dotację ze Świętokrzyskiego Funduszu Lokalnego. W działaniach wspiera je również Miejsko-Gminny Ośrodek Kultury i Sportu, ponieważ, jak sądzi dyrektor instytucji, oprócz sportowej aktywności to również dobry pomysł na promocję Koprzywnicy.
Wspólnie realizujemy ten projekt. Pierwsze takie zadanie, na które otrzymaliśmy dofinansowanie. Cel projektu jest taki, oprócz integracji fajnej formy tego Nordic Plotkingu tak zwanego na spacerach, chcemy założyć drużynę, która będzie reprezentować gminę Koprzywnica na arenie Polski.
Jak zauważa biorąca udział w niedzielnym marszu burmistrz Aleksandra Klubińska, Koprzywnica lubi aktywność i coraz bardziej otwiera się na sport.
Nordic walking i wszelka różna forma takiej fizycznej aktywności w gminie Koprzywnica od wielu, wielu lat jest preferowana, chociażby rajdy rowerowe, chociażby bieg Jędrusiów i staramy się, aby w każdej organizowanej przez nas imprezie w programie była wpisana jakaś taka prozdrowotna forma spędzenia wolnego czasu.
Nordic Walking zalet ma bardzo wiele, o czym przekonuje trenerka Agnieszka Chmielewska, która koordynowała wczorajszą rozgrzewkę.
Często Nordic Walking jest taki troszkę bagatelizowany, odbierany, że to jest, nie wiem, ruch dla osób starszych. A wcale tak nie musi być, dlatego że prawidłowo wykonywana technika angażuje do 90% tego systemu mięśniowo-szkieletowego. Także poprawia tą krążeniowo organizm. No, ruch na świeżym powietrzu, już nie mówiąc o takich relacjach społecznych, kiedy my chodzimy sobie razem. Także myślę, że to jest naprawdę bardzo ważne.
W pierwszym integracyjnym marszu chętnie udział wzięły również panie z KGW Chwałowianki, którym ta aktywność fizyczna nie jest obca.
Odpowiedziałyśmy na zaproszenie Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury i Sportu w Koprzywnicy oraz pań z Koła Gospodyń Wiejskich w Gnieszowicach, ponieważ wiemy, że również rozpoczęły taki projekt jak my, kupiły sobie kije z projektu i chcą chodzić. My chodzimy już od jesieni, to jest jedna z naszych takich form działalności, czyli aktywność fizyczna.
Trasa marszu prowadziła do Koprzywnickiego Zalewu. Po przebyciu 6 kilometrów na piechurów czekał przygotowany przez panie z Gnieszowic słodki poczęstunek i zdrowe owocowe soki.